Witajcie bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Nie dajcie sobie ukraść korony żywota. Najpierw przeczytajmy sobie dwa cytaty, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Pierwszy to jest pierwszego listu do Koryntian, dziewiąty rozdział, dwudziesty czwarty werset. Czyż nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, który staje do zapasu, wszystkiego sobie odmawia. Oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. Drugi cytat to są Dzieje Apostolskie dwadzieścia dwadzieścia cztery. Nie przywiązuję jednak wagi do mojego życia. Zależy mi tylko na tym, aby uko- dokończyć biegu oraz wykonać zadanie zlecone przez Pana Jezusa. To znaczy służyć świadectwem dobrej nowinie o łasce Bożej. A więc o co chodzi? Tak jak tutaj Paweł mówi, że o łasce Bożej, tak, głosić Ewangelię. Chodzi o to, że zbawienie jest za darmo, to jest ta łaska Boża. Zbawienie mamy za darmo z wiary i to zbawienie jest nieutracalne. Więc byliśmy na minusie przez grzech, tak? I teraz ten dług został spłacony. Jesteśmy na zerze. Jesteśmy dziećmi Bożymi, wszystko jest fajnie, tak? I to jest za darmo, to nie możemy tego wypracować uczynkami, tak? Żadną religią, żadnymi czynkami, uczynkami i tak dalej. To jest za darmo z łaski poprzez wiarę. I teraz za pracę dla Pana, tak? Jakąś tam służbę, jakąkolwiek ktoś ma, za to są nagrody, tak? I jak ktoś ukończy swój bieg, tak? Dokończy wszystko, co miał zrobić w tym życiu, to wtedy sięga po koronę żywota, tak? I ukończył swój bieg, może odejść z tego świata. I taki człowiek zawsze wie o tym, że to już jest koniec, tak? Pan go po prostu informuje, że go zabierze. Jak chociażby David Wilkerson, tak? Który się pożegnał przed śmiercią. Dobrze wiedział, że umrze w wypadku następnego dnia. To jest tak z naszych współczesnych osób, a chociażby no Paweł, tak, w, w Ewangeliach, on tam w listach swoich pisał do Filipian, że on już co prawda już ukończył bieg i już może odejść, ale ze względu na nich zostanie jeszcze dla tym, na tym świecie. A więc tak, za służbę Panu mamy jakieś tam nagrody. Nie wiem, jakie to będą nagrody, to się do, każdy się dowie dopiero po, po zmartwychwstaniu, tak, czy po przyobleczeniu się w nowe ciało, ale z pewnością będą to ciekawe rzeczy, tak? Na, no na pewno Bóg chce nas obdarować najlepszymi rzeczami. Więc każdy ma tam zaplanowane przez Boga jakieś uczynki i jakieś nagrody za to, tak? No i diabeł i inni ludzie, świadomie bądź nieświadomie, chcą nas z tego okraść. Tutaj już w tych dziejach apostolskich już mamy takie kluczową zasadę, jak nas ludzie mogą okradać, tak? Bo apostoł mówi tutaj Paweł, że idzie nieść dobrą nowinę o łasce Bożej. Więc wszystko, co neguje łaskę Bożą, a więc tam zbawienie z uczynków, że trzeba jakieś hostie robić, albo jakieś tam msze, albo w wersji protestanckiej, że zbawienie da się utracić, więc trzeba chodzić do kościoła w niedzielę, albo dawać na tacę pastorowi i wszystkie tego typu brednie. To, to jest okradanie nas z, z, z korony żywota, bo to człowiek się skupia na tym, na religijnych uczynkach, a nie na służbie, prawdziwej służbie Bogu, tak? To, co Bóg dla nas zaplanował.
A że żyjemy w czasach końca, no to jest tutaj idealny jest pierwszy list Tymoteusza, czwarty rozdział od pierwszego wersetu. A Duch otwarcie mówi, że w czasach ostatecznych niektórzy odstąpią od wiary, dając posłuch zwodniczym duchom i naukom demonów. Mówiąc kłamstwo w obłudzie, mają napiętnowane sumienie. Zabraniają wstępować w związki małżeńskie, nakazują powstrzymać się od pokarmów, które Bóg stworzył, aby je przyjmowali z dziękczynieniem wierzący i ci, którzy poznali prawdę. Tutaj już mamy no, ludzi, którzy dalej chcą wrócić do prawa mojżeszowego i innym ludziom zakazują spożywania jakichś tam pokarmów, bo oni tam wyczytali coś tam. Te sekty wegańskie, tak, zakazywanie jedzenia mięsa i jakieś tam różnych innych rzeczy, bo to jest poświęcone tam demonom czy inne tam jakieś, no takie głupoty po prostu. Sam jak się zastanawiałem nad tym, czy możemy jeść wieprzowinę, czy nie, pamiętam jak jadłem coś i po prostu się pomodliłem tą modlitwą Pawła, tak, że pobłogosław Panie te dary, które przyjmujemy z dziękczynieniem. I poczułem wtedy, jakby, jakby moc przeze mnie tak przelatywała, to po prostu tak spływała ze mnie na to jedzenie. I w smaku potem jakby nie czułem tego, co ja jem, tak? I następnego dnia, jak próbowałem znowu to zrobić, to jakby w ogóle jakby fizycznie nic się nie zmieniło. Ale wiedziałem, że w sferze duchowej się wszystko zmieniło, tak? Że Jezus wszystko czyni nowe, Jezus wszystko uświęcił. Wszelkie bowiem stworzenie Boże jest dobre i nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem. Uświęcone bowiem zostaje przez Słowo Boże i modlitwę. Przekładając to braciom, będziesz dobrym sługą Chrystusa Jezusa, wykarmionym słowami wiary i dobrej nauki, za którą poszedłeś. Odrzucaj natomiast pospolite i babskie baśnie, sam zaś ćwicz się w pobożności. Ćwiczenie cielesne bowiem przynosi niewiele pożytku, lecz pobożność do wszystkiego jest przydatna, gdyż zawiera obietnicę życia obecnego i przyszłego. I co to jest pobożność w Nowym Przymierzu? To jest dbanie o wdowy i sieroty. To nie jest dochodzenie do kościoła co niedzielę, tam do pastora czy do księdza, tylko realne działanie, tak? Wprowadzanie w czyn nauk Chrystusa, których słuchamy. Więc nie tylko słuchanie i zgadzanie się intelektualne z tym, co Jezus do nas mówi, tylko naprawdę działanie, naprawdę wprowadzanie to w czyn. A te wszystkie babskie baśnie i nauki demonów to są właśnie te rzeczy, które odciągają nas od Chrystusa, sprawiają jakby pozór pobożności, czy pozór jakiejś tam walki ze złem. Na przykład te wszystkie jakieś tam dzikie teorie o jakichś reptilianach, jakichś tam płaskich ziemiach i tego typu. No, bo jakie to ma znaczenie? No, jakie to ma... No w ogóle to znaczenia żadnego nie ma dla służby Panu, tak? Żeby działać, żeby naprawdę owocować w duchu, tak? W duchu owocować i biec w swoim biegu, tak? Po tą koronę żywota. A ludzie się kłócą, czy jakieś reptiliany istnieją, czy nie istnieją. To jest tak głupie. Albo obserwują, jakie tam plany na, dla nas mają szataniści wszyscy. No, no jakie mają? No, jak, najgorsze mają. No, no, każdy o tym wie. No i po co na tym się skupiać, tak? No i ludzie jeszcze więcej, jeszcze więcej muszą wiedzieć, tylko po co? I karmią się strachem, no karmią się nauką demonów.
I najśmieszniejsze są jak wielcy chrześcijanie, że oni teraz to horrorów nie oglądają, telewizji nie oglądają, tylko że sobie horrory i telewizję przenieśli do YouTube'a i oglądają jakieś tam plany satanistów na, na najbliższe dziesięciolecie dla nas. I się karmią tym strachem i się ekscytują. Jakby, no po co ci więcej jeszcze wiedzieć tych szczegółów? Przecież to ci nic nie daje, tylko coś z ciebie zabiera. Tak? I ludzie sobie budują takie swoje fortece, takie zamki z piasku, swoje takie świątynie z drewna i ze słomy, a to wszystko po prostu spłonie, tak? Przyjdzie okiem Pana i wszystko, co nie jest ze złota, spłonie. Także fundamentem, kamieniem węgielnym jest Jezus Chrystus i na tym fundamencie sobie coś budujemy, tak? No co tam sobie nabudujemy, to to będziemy mieli. I na koniec cytat z Apokalipsy, to jest list do Filadelfii, trzeci rozdział, dziesiąty werset. Ponieważ zachowałeś słowo mojej cierpliwości, ja też zachowam cię od godziny próby, która przyjdzie na cały świat. Tutaj chodzi o ucisk oczywiście, aby doświadczyć mieszkańców ziemi. Oto przyjdę wkrótce, trzymaj to, co masz, aby nikt nie wziął twojej korony. Także nie dajcie się okraść tej korony, nie dajcie się okraść ze swoich nagród, z waszych dobrych uczynków. A dobre uczynki będą tylko wtedy, kiedy wychodzą z ducha, bo wszystko, co wychodzi z ciała, spłonie. A żeby czynić uczynki z ducha, no to trzeba trwać w Jezusie, tak? Wtedy Duch Święty może przez nas swobodnie przepływać i swobodnie działa. A więc nie można się skupiać na demonach, na diable i jego planach na planetę Ziemia dwa tysiące trzydziesty, a tam agendy i te wszystkie takie tego typu materiały. A już nie mówiąc o jakimś politycznym nakręcaniu się o zbrodniarzach w Palestynie albo na Ukrainie. Przecież my mamy patrzeć okiem duchowym, a nie okiem cielesnym. Ale niech Panu będzie chwała, tylko Panu niech będą dzięki. Amen.